Hello, dzień dobry i cześć. Odcinek devstyle Vlog numer 254 już chyba. Jak ten czas leci, nie? I znów mamy wtorek dodatkowo. Dziś odpowiem na pytanie, które często się pojawia w pewnych kontekstach w roku 2019, czyli jakie plany wydawnicze na najbliższe miesiące mamy w devstyle właśnie. A to bardzo ciekawe rzeczy. Ale póki co, Monika, start! Do przedszkola i na angielski i nie tylko. On my way to my English lesson. Otóż devstyle już działa ponad 10 lat, chyba z 11 i cały czas coś, no prawie cały czas, coś tam się ciekawego dzieje. I różne akcje się pojawiają i od tych ponad 10 lat właściwie ciągle przychodzą nowe pomysły. Z tym, że jak opowiadałem na początku tego roku, zaczęła mnie gonić straszliwa presja, że te pomysły muszą być cały czas nowe i że ciągle muszę coś wymyślać i postanowiłem sobie wtedy, a niech się dzieje co chce, nie będę wymyślał. I zaczęło się dziać samo, nie muszę wymyślać, a ten schedule taki na najbliższe miesiące się sam właściwie powypełniał. I co to będzie? Same ciekawe rzeczy. Dziś niby się udało chwilkę wcześniej z domu wyjść, myślałem, że sobie przed angielskim jeszcze porozmawiamy, a się okazuje, że jednak nie i mam minutę tylko na dotarcie, więc spotykamy się po lekcjach. Ale jakiego typu rzeczy w ogóle miały miejsce w przeszłości interesujące? Już by the way, po angielskim właśnie. Chodzi o takie rzeczy jak na przykład wydanie mojej książki, czy wydanie mojego kursu Gita, czy konkurs Daj się poznać, czy na przykład to, co teraz ma miejsce na devstyle, czyli świetny cykl rewelacyjny 13 odcinków podcasta DevTalk Trio, który wraz z Andrzejem Krzywdą i Sławkiem Sobótką nagraliśmy przy wsparciu firmy Lingaro. Takie rzeczy między innymi. No i w tym roku właśnie to DevTalk Trio cały czas jeszcze trwa przez jakiś czas i już bardzo wielki eksperyment został przeprowadzony, czyli program skutecznej nauki frontendu, Co ten frontend, który tworzy merytorycznie Maciej Korsan, a ja znalazłem ładne słowo, co z nim robię, ja go wydaję, jako wydawca devstyle. I to poszło świetnie. I kontynuacje różne będą w tym zakresie realizowane właśnie w tym roku, bo taki model biznesowy, ja jako wydawca odpowiada bardzo i mi, i osobom, które tworzą fajne merytorycznie treści, a potem, o czym już był kiedyś odcinek, nie bardzo wiadomo, co z nimi zrobić. No to właśnie do mnie i zrobimy razem coś fajnego. I taki zawód wydawca ma swoje oczywiście ryzyka i żeby przedsięwzięcie doszło do skutku i zakończyło się sukcesem, to muszą być spełnione dwa czynniki. Po pierwsze, musi być top quality. Ja muszę gwarantować swoim nazwiskiem, że te osoby dostarczą coś naprawdę rewelacyjnego. No i tak właśnie jest i tak właśnie będzie. A po drugie, to musi być coś, co jest potrzebne odbiorcom, bo po co robić coś, co jest niepotrzebne. I to powoduje, że jak się można domyślać, wiele bardzo osób do mnie się zgłasza teraz z takimi propozycjami i ja z dziesięciokrotnie więcej osób odsyłam niestety z kwitkiem, niż mówię, że okej, pogadajmy.
Bo wymagania z mojej strony też są dość spore. Więc aktualnie w jakiekolwiek plany wchodzę tylko z ludźmi, których znam osobiście i którzy wiem, że są po prostu, że nie zawiodą. O tak, nikogo. Ale teraz mam już tylko ile czasu, bardzo jakoś mało, bo o nie, o nie, czasu nie mam. Jedziemy dalej. Robię, słuchajcie, terapeutyczny eksperyment i dokładam sobie drugą sesję psychoterapii w tygodniu i zobaczymy, co się stanie. Właśnie we wtorki będzie. Jestem spóźniony. No, lubię eksperymenty, <laughs> będzie ciekawie. Ale o czym to ja? Otóż, jak się można było spodziewać po sukcesie zarówno kursu Gita, jak i naszego programu nauki skutecznej frontendu, Co ten frontend, gdzie w 4 dni przed sprzedaży uzbieraliśmy ponad ćwierć bańki, dużo osób chce współpracować ze mną, dużo osób chce w taki sposób wydawać swoje produkty właśnie jakoś u mnie. No i tutaj słuchajcie, jeśli do mnie się odzywasz, to prawdopodobnie odmawiam. Jeśli się odezwałeś, odezwałaś, to prawdopodobnie odmówiłem. No hard feelings, bo po pierwsze tego nie może być za dużo, a po drugie to, co mówiłem wcześniej, ja te osoby po prostu muszę znać osobiście, na chwilę obecną przynajmniej. A dlaczego nie może być za dużo? No bo tego się już sporo całkiem wszystkiego szykuje. No i tak na przykład jeszcze w trakcie trwania DevTalk Trio już w przyszłym tygodniu będzie coś, co taką zajawkę rzuciłem w walentynki na Facebooku i tam z 200 prawie reakcji to uzbierało w bardzo krótkim czasie, więc to jest coś, na co jest zapotrzebowanie. Chodzi o taką inicjatywę jak Tydzień z Continuous Integration. Robię to przy współpracy z firmą Buddy, która robi świetne narzędzie do tego właśnie i będziemy mieli dla Was, zaserwujemy dużo ciekawych, merytorycznych treści. A jakich? Będzie i audio, bo będzie DevTalk na ten temat w poniedziałek, będzie i tekst, bo będzie blog post na ten temat, a także we środę będzie na ten temat webinar na żywo, wideo i audio. Moja rozmowa z Rafałem z Buddy, który jest tam CTO i będzie można nam też zadawać pytania w ankiecie przed tym webinarem oraz w trakcie tego webinara na czacie. Wbijajcie na devstyle.pl/live i można się już rejestrować na 27 marca o 20. Widzimy się na żywo, na wideo i będziemy rozmawiać o Continuous Gwiazdka. No i siłą rzeczy, jak się robi taki cudowny, świetny tydzień mocno techniczny, to w tym czasie nie może się dziać nic innego, bo co za dużo, to niezdrowo i trzeba się skupiać na jednej rzeczy naraz, a nie na 100 rzeczach naraz. Znaczy no ja to ja, ale żeby taki przekaz na zewnątrz był, że dzieje się jedno jednocześnie. No i to taki przyszły tydzień będzie właśnie bardzo ciekawy. A co dalej do wakacji właściwie, to o tym zaraz. Najpierw na śniadanko i kawusie, bo już się robi zaraz 11 godzina i czas coś wszamać. Wrum!
No i mniam, mniam. No więc dobrze, przyszły tydzień i po przyszłym tygodniu następuje już kwiecień. W kwietniu będzie, tak planuję przynajmniej na razie, drugie otwarcie kursu Gita. Więc jeśli ktoś chce się załapać na kurs Gita, to wiatr wieje straszny. Jeśli ktoś chce się nauczyć porządnie Gita, to w moim kursie Gita jest już prawie 2,5 tysiąca osób teraz. I na stronie kursgita.pl można się zapisać na listę oczekujących i będą wysyłane tamtędy wszystkie potrzebne informacje w kwietniu. Ale to nie wszystko, co ciekawego wydarzy się w kwietniu, tylko że zaraz, bo teraz jest coś bardzo, bardzo ważnego do załatwienia. Do ważnych rzeczy jedźmy. Ale już się zrobiło późno. Jutro wyjeżdżam, słuchajcie, do puszczy sobie sam na 3 dni i przed tym wyjazdem muszę koniecznie coś kupić. Akurat tak się dobrze składa, że to coś miało wczoraj swoją premierę. Chodźmy, ale zajebiście będzie. Po prostu uwielbiam. Jest. 4 razy w kinie i teraz nie wiadomo ile razy nie w kinie. Wypas. Już się zrobiła taka godzina, że w sumie nie ma sensu do biura jechać, więc popracuję sobie tutaj w lesie teraz z wami i potem jeszcze w domku. No dobrze, skończyliśmy na drugim otwarciu kursu Gita, co w sumie żadną niespodzianką chyba nie jest, ani rewelacją, bo to raczej <laughs> wiadomo było, że tak będzie. No więc dobrze, to. Ale co jeszcze? Bo w kwietniu zostanie ogłoszone coś jeszcze, co dzisiaj tylko tak napomknę z deczka. Coś, co już tak leciuteńko spoilerowałem w poprzednich odcinkach i to jest coś, czym jaram się niesamowicie i to nabiera już takich coraz bardziej realnych kształtów i już wiadomo, że to będzie, wiadomo, kto to będzie robił, wiadomo, co to będzie i wiadomo też, kiedy to będzie. Wszystkie informacje będą dostępne w kwietniu. Na razie powiem tyle, że to jest coś, czego nie ma. <laughs> To będzie coś, czego w ogóle nie ma jeszcze na rynku ani polskim, ani chyba nawet, śmiem twierdzić, żadnym. Jak wiecie, ja mam to szczęście, że mam bardzo regularny kontakt z różnymi takimi top mózgami światowej klasy, ekspertami numer 1, 2, 3, 7 w Polsce z różnych bardzo dziedzin. Głównie z dziedziny programowania, ze światka IT, z dziedziny architektury, modelowania i tak dalej. I właśnie z takimi top praktykami, top pragmatykami, mega doświadczonymi programistami, architektami oraz trenerami, co ważne, bo są świetnymi nauczycielami równocześnie, będziemy przygotowywali coś, co będzie kierowane na pewno nie do juniorów, bo juniorzy z tego niewiele zrozumieją, do midów, ale najbardziej do seniorów i do architektów. To będzie coś takiego, czego po prostu nie ma ani za bardzo w książkach jakichś, ani w takich kursach online dostępnych gdziekolwiek. To będzie taki wypełniony mięchem i architektoniczną treścią Długi cykl różnych spotkań na różne architektoniczne tematy związane z modelowaniem, z projektowaniem. To będzie coś po prostu niesamowitego. To nie tylko treść będzie wyjątkowa, ale także forma i formuła, ponieważ za to merytorycznie odpowiedzialne będą aż 3 osoby. I w takiej najbardziej rozbudowanej postaci cały ten cykl będzie trwał aż 36 tygodni, ponad pół roku. To jest coś, czego chyba się w sumie nawet nie robi, chociaż nie wiem dlaczego, może dlatego, że nie ma się odpowiednich ludzi. Ja mam to szczęście, że nie tylko takich ludzi znam, ale jeszcze ci właśnie ludzie sami się do mnie zgłosili z propozycją: zróbmy razem coś fajnego, zróbmy razem coś wypasionego, zróbmy razem coś, co zatrzęsie troszkę tym światkiem polskim IT. No i właśnie to będziemy czynić. Oni, słuchajcie, prowadzą dużo też szkoleń offline, mają oceny, widziałem ankiety z ich szkoleń, to są prawie zawsze same oceny najwyższe i oni są zabukowani na takie szkolenia offline, często nawet na rok naprzód, więc wypada tę wiedzę jakoś bardziej w skalowalny sposób rozprzestrzeniać, niech się niesie, bo to jest samo złoto. Więc jeśli jesteś ponad poziomem juniora i narzekasz, że nie ma dla ciebie rzeczy w internetach, bo wszystko już wiesz, to stay tuned. W kwietniu <laughs> uderzamy z announcementem i będzie się działo. Tak się mój iPhone SE podekscytował, ten co to kręci od ponad 2 lat mnie tak się podekscytował tym, co mówię, że aż się rozładował w lesie. Więc teraz rozkładamy już stanowisko pracy w domu. To tu, to też położymy obok, bo tak. I co ja chciałem jeszcze powiedzieć? A no właśnie, to przedsięwzięcie takie seniorowo-architektoniczne będzie bardzo wymagające pod wieloma względami, jest bardzo oryginalne i może być trudne do ugryzienia z różnych powodów i od różnych stron, ale nie mogę się doczekać, bo to jest fajne wyzwanie, a ja lubię fajne wyzwania, więc git. I ono potrwa od kwietnia ogłoszenia do prawdopodobnie aż do końca tego roku, a może i jeszcze dłużej. Huhu!
At least it was worth a try.
Normalnie, <laughs> słuchajcie, odkrycie roku 2019, kawiarka. Zajebioza, uwielbiam. Ale właśnie, to w kwietniu kurs Gita numer 2 i odgłosimy CT architektoniczne coś. A co potem? Potem marketingowo bardzo źle, bo potem jest Wielkanoc i od razu majówka, więc 2 czy 3 tygodnie wyjęte w ogóle z życia marketera <laughs> i sprzedawcy, <laughs> biznesmena, ale to nic, bo odpocząć też trzeba i dobrze. Ale w maju rusza to, co wiadomo już od dawna, druga tura naboru, druga i ostatnia na razie tura naboru do programu Skutecznej Nauki Frontendu. Zapisać się można na cotenfrontend.pl, na listę oczekujących i w maju ruszamy już z programem. I ja się nie mogę doczekać i 500 osób czekających już z wykupionym biletem się nie może doczekać i wiele osób, które chcą dołączyć, się nie może doczekać i sam nasz trener piękny Maciej Korsan też się nie może doczekać. Maj będzie, kurde, też świetny. <laughs> I to też jeszcze nie wszystko, bo potem nadchodzi co? Potem nadchodzi czerwiec. Chlup, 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 chlup. Gotowe.
At least it was worth a try.
W czerwcu najprawdopodobniej będzie startować już materiał konkretny z tego programu całego architektoniczno-seniorowskiego, na który tak straszliwie czekam ja i dużo osób będzie na niego czekało. Ale to też nie wszystko, bo juniorów też tak nie zostawimy samym sobie. Bo co juniorzy mają w czerwcu? Mają prawdopodobnie sesję. A co po sesji warto zrobić? Ano do roboty pójść jakiejś. A jak? No właśnie, no właśnie. Zdrówko. Więc w czerwcu będzie pierwsza edycja, a potem po wakacjach może druga. Czegoś takiego, co pomoże akurat w tym przypadku dotnetowcom, juniorom. W przyszłości zobaczymy, może to rozszerzymy na inne technologie, ale dotnetowcom, którzy chcą być juniorami, znaleźć pierwszą pracę i nie bardzo im to idzie. To wtedy przyjdą do mnie i do ziomeczka, z którym będę to realizował, który ma już gotowe bardzo dużo w tym temacie i który zna się na tym jak mało kto. I pomożemy. Pomożemy. I razem tę pracę, kurde, dorwiemy może jakoś, nie? Czy stażyk? Zobaczymy. I gdzieś tam jeszcze wszędzie z boku, w tle, będzie się kręciło coś takiego, co nazwałem na razie roboczo, ale chyba taka nazwa zostanie, bo jest mega zajebista. Się nazywa 100 tysięcy subów, takie coś. I to nie będę robił ja i to nie będzie robione dla was, to będzie robione tak powiedzmy totalnie na zewnątrz, w ogóle z innymi ludźmi. I to będzie dla mnie mega interesujące doświadczenie, jak wszystkie moje umiejętności różne nabyte przez te ostatnie lata wykorzystać gdzieś indziej niż u mnie. Trwają też jeszcze rozmowy z różnymi ekspertami, którzy chcieliby zrealizować na devstyle właśnie taki tematyczny tydzień z czymś. To jest świetny pomysł i bardzo fajnie go się realizuje. Na razie on był realizowany z chmurowiskiem w temacie Azura. Też było kilka materiałów, świetnie to wypaliło. Teraz będzie Continuous Integration i są inni chętni, ale to rozmowy jeszcze trwają, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chciałbym też jeszcze gdzieś, prawdopodobnie przed wakacjami, zrobić jakąś promocję na moją książkę Zawód Programista, żeby faktycznie przez wakacje ci, którzy chcą wejść do branży, mogli przeczytać książkę i zobaczyć, czy to jest dla nich faktycznie i jak się do tej pracy przygotować, albo ci, którzy już pracują, jak swoją karierę spimpować, zupgrade'ować. I nie wiem jeszcze, kiedy to się stanie, ale bym chciał. Więc jak widzicie, dzieje się. O ile jeszcze kilka tygodni temu nie miałem w ogóle pojęcia, co w tym roku się będzie działo, to teraz zobaczcie, są plany już wchodzące nawet na wakacje. W same wakacje za bardzo nic nie planuję, bo w wakacje chcę sobie zrobić 2 miesiące wolne, a potem od jesieni zobaczymy. Nie chcę planować aż tak daleko z kolei. Wiem, że tutaj będziemy się oglądać niejednokrotnie z Fredim. <laughs> I ja mam na co czekać. Mam nadzieję, że wy też macie na co czekać, że te plany brzmią interesująco. Może pojawić się pytanie, a dlaczego ja o tym mówię? Czy ja się nie boję, że ktoś to ukradnie i zrobi wcześniej? No otóż już mówiłem wielokrotnie, że nie, bo pomysły same w sobie są nic nie warte, więc jeśli zobaczycie coś takiego gdzieś indziej, o czym dziś mówiłem, to poczekajcie, aż to będzie tu na devstyle, bo istnieje szansa, że będzie bardziej dopasowane do waszych potrzeb. A póki co żegnam się już powolutku, pakuję Frediego w teczkę i jadę do Białowieży na 3 dni.
Gdzie postaram się być totalnie offline od środy południa do piątku wieczora, więc bądźcie grzeczni. <laughs> I to ciekawe, ja już jeździłem do Białowieży, myśleć co dalej na Suwalszczyznę, myśleć co dalej w góry do Żywca, myśleć co dalej. Teraz już samo się poukładało co dalej i nie muszę myśleć o tym co dalej, co mnie bardzo cieszy. Po prostu jadę się odciąć i przygotować na to co będzie, tak na luzie, bo lubię spokój i będę szukał go, bo troszkę go ostatnio znowu utraciłem. Ale może tak ma po prostu być. Dobra. Nie filozofujmy już teraz. Aha, i na ten mój samotny wyjazd biorę też książkę taką. The Top 5 Regrets of the Dying. 5 rzeczy, których najbardziej żałują ludzie umierający. Zacząłem ją czytać jesienią, jak byłem sam na Suwalszczyźnie. Skończę czytać teraz wiosną, jak będę sam w Białowieży. I to tyle na dziś. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, co o tych planach sądzicie i trzymajcie kciuki za mój udany relaks. Na razie i cześć! Widzimy się w przyszłym tygodniu.